Cześć moi drodzy, z tej strony Brewa i dzisiaj nie będę Wam się pokazywał, bo po pierwsze jestem brudny i nieumyty, a po drugie nie ma takiej potrzeby. Sporo osób pytało mnie o to, jak podwieszam swoje modele samolotów COBI czy innych, akurat innych nie mam, ale powiedzmy, że chodzi ogólnie o samoloty, pod sufitem u siebie i na tym filmie chciałem Wam po prostu zaprezentować ten sposób. Nie jest on specjalnie skomplikowany. Wymaga dwóch rzeczy. Żyłki. To jest jakaś japońska akurat kupiona na Allegro za jakieś grosze, ale jest trochę mocniejsza niż standardowa. Jest jakaś tam super strong, powiedzmy. Druga rzecz, która się przyda, to mózg. Mózg przyda się do tego, żeby wymyślić, gdzie te modele powiesić. U mnie wiszą one na oświetleniu. Jest to linka stalowa w takim specjalnym oplocie. To jest oświetlenie z Ikei. Natomiast ono też ma swój konkretny udźwig, a na przykład ten Phantom waży około 360 gram, więc pamiętajcie, że jak powiesicie, nie wiem, 10 takich samolotów w takim miejscu, no to dodajecie około 4 kilo dodatkowo i może się to Wam wszystko po prostu zwalić na głowy. Dlatego ja wieszam na spokojnie, po kolei, no i sprawdzam obciążenie tych linek. Jeżeli one się zaczynają wyginać za mocno, to po prostu zmienię miejsce, bo mam go tu jeszcze sporo akurat pod tym kątem. Dobra, jak to wygląda ogólnie? Ten model jest dość wygodny pod tym kątem. Pokażę Wam, jak wygląda moja procedura. Zawsze najpierw sprawdzam jakieś dwa miejsca krańcowe pod kątem tego, gdzie można umieścić żyłkę. Tutaj mamy fajny przykład, bo na ogonie mamy w ogóle taką szparkę i ta żyłka wejdzie sobie tutaj spokojnie. Z drugiej strony z kolei, tak jak w większości przypadków samolotów COBI, mamy dziób, który jest zamocowany na takich dwóch ząbkach. W tym modelu według instrukcji tych dwóch kołeczków tutaj w ogóle nie ma. O, jeden mi właśnie poleciał, ale już go mam. Natomiast są zapasowe, ja je sobie tutaj wsadziłem. W poprzednich modelach COBI te kołki zawsze tu są, one mocniej mocują ten dziób, a ja używam ich do tego, żeby zrobić tu oplot dookoła żyłką. I w tym konkretnym przypadku najpierw zrobię ten oplot z przodu, puszczę żyłkę i już wieszając ten model po prostu zaczepię drugą pętlę z tyłu na ogonie. Zobaczcie, jak to będzie wyglądać. Najpierw przygotujemy sobie odpowiednią długość tej żyłki. Pewnie nie będzie jej za bardzo widać, ale powiedzmy, że no, trzeba to sobie jakoś tam wymierzyć. Ja sobie tutaj na początku zawiążę jeden supeł. Pamiętajcie, że żyłkę warto wiązać kilkukrotnie, bo ona po prostu na jednym węźle na pewno się nie utrzyma. Widzicie, co robię? Zawiązuję sobie z przodu taką pierwszą pętelkę. Pewnie część z Was zastanawia się, czy ten dziób nie będzie odstawał. No i odpowiedź jest taka, że tak, będzie trochę odstawał, ale nie na tyle, żeby powodowało to jakieś niebezpieczeństwo. Żyłka jest jeszcze elastyczna, więc można ją sobie ściągnąć tak, żeby ta pętelka była w miarę ścisła, bo jest ona tutaj najważniejsza, żeby ten model po prostu z przodu się trzymał. One są też konkretnie wyważone, to też warto wziąć pod uwagę w każdym przypadku i tak zamocować je na górze, na przykład trochę dziobem w dół albo trochę ogonem w dół, żeby nam nie latały. Natomiast nie jest to aż tak skomplikowane. Dobra, 4. Ja zazwyczaj stosuję 5 pętli, żeby mieć pewność, że wszystko się tutaj będzie trzymać odpowiednio. Jeżeli macie ojca wędkarza na przykład, to możecie go poprosić, żeby Wam te węzełki zamocował. Dobra, tu z przodu jest to już zamocowane. Węzeł się w miarę trzyma. To nie musi być super mocne, bo ten model, mówię, waży 350 gram, a nie 10 ton. Także grunt, żeby ta żyłka jakoś się trzymała. Potem drugi wymiar i sprawdzamy sobie, mniej więcej tak powiedzmy. O, i tak to będzie wyglądało. Także teraz po prostu zawiążę sobie drugą pętlę i przejdę do wieszania tego modelu na żyłce na górze. Jeszcze Wam pokażę, jak się ten dziób trzyma. Jeżeli założymy go teraz, o, no to rzeczywiście będzie nam trochę odstawał, co widać, ale nie jest to na tyle tragiczne, żeby powodowało jakieś złe wrażenia estetyczne. No z tyłu to prostsza sprawa, tutaj tylne rakiety nam się odczepiły, ja je od razu przyczepię, bo jak będzie to dyndać, to będzie trudniej. Natomiast teraz mamy już Phantoma na tej żyłce. Druga tylna pętelka jest gotowa. Wystarczy ją tu zamocować w ten sposób, nawet można by pod tym klockiem, ale nie ma takiej potrzeby. O, i w ten sposób zawiesimy samolot. Potem ten dziób trochę mocniej docisnę, bo będzie na to miejsce i w sumie sprawa będzie gotowa. Jeszcze jedna rzecz jest taka, że ja lubię, jak te modele są w jakiś sposób oznaczone, najlepiej tą tabliczką, która normalnie jest na podstawce, ale jak wiszą pod sufitem, no to trzeba jakąś inną metodę opracować. No i już opracowałem jakiś czas temu. W tym konkretnym przypadku jest znowu prosto, bo mamy ten zbiornik paliwa dość duży i tu mamy takie klocki z otworami. W jeden z tych otworów wciśniemy sobie, o, tenże klocuszek, który nam został z podwozia chyba, którego nie użyłem. Do tego tabliczka i Pstryk i mamy w ten sposób model opisany od dołu i zaraz Wam pokażę, jak wygląda to wszystko razem. I proszę bardzo, model już wisi. Z tyłu, jak widzicie, trzy poprzednie. Trochę jest ruchu, bo mam tutaj tuż obok odświeżacz powietrza, który duje trochę w te samoloty, ale to nie przeszkadza specjalnie. Mamy w nich trochę ruchu dzięki temu. Jak widzicie, tabliczka od dołu jest umieszczona tak, żeby można było zobaczyć, co to za samolot i to wszystko prezentuje się całkiem przyjemnie. Jeszcze jest trochę miejsca na kolejne. Jak widzicie, mam tutaj trochę belek stropowych, gdzie można jeszcze jakieś tam haczyki powiesić, także akurat na wiszące modele jest u mnie w klockorumie, bo nie już Lego rumie, sporo miejsca. I jeszcze jedno ujęcie z tej strony na trochę pstrokatym tle, ale żeby zobaczyć, że różnią się mocno w wysokości. Oczywiście dajcie znać, jak Wam się podoba taki sposób prezentacji tych modeli. Zapraszam oczywiście do subowania, do komentowania, dodawania łapek w górę. Ja się zabieram niedługo za kolejny model COBI lotniczy, konkretnie za wznowionego w tym miesiącu Eurofightera. Także zapraszam niedługo na kanał po następne materiały i widzimy się następnym razem.